Nowa moda Małgorzata Strzałkowska. W domu Oli oraz Ali wszyscy razem się zebrali, aby wspólnie pogawędzić, jak sobotę miło spędzić. Uradzili, jedząc ciasto, że pojadą gdzieś za miasto. Lecz z powodu tej wycieczki do solidnej doszło sprzeczki. Autem, mówi wujek Tadek. Na motorach, woła dziadek. Na to babcia, autobusem. Mama, nie, lepiej minibusem. Ala z Olą grzmią donośnie, że taksówką jest najprościej. Tylko tata głową kiwa, po czym nagle się odzywa. Samochody, autobusy, motocykle, minibusy. Każdy z nich okropnie smrodzi, a to naszej ziemi szkodzi. Po co spalin jej dokładać? Lecz jest na to dobra rada. Pojedziemy rowerami, bo nie trują spalinami. Poprzez lasy, łąki, pola pędzi Ala, za nią Ola, mama, tata, babcia, dziadek, a na końcu wujek Tadek. Nowa moda jest w rodzinie i rodzina z tego słynie, że w sobotę się wybiera na wycieczkę na rowerach. Ziemia też oddychać musi, bo inaczej się udusi.